Bardzo cieszymy się z tego, że udało nam się strzelić dwie bramki, a przy okazji nie stracić, bo myślę, że to było naszym głównym założeniem i jest przed każdym meczem, żeby przede wszystkim nie stracić bramki, a coś na pewno strzelimy.
Tabela się tak splaszyła, jeżeli chcemy gdzieś tam myśleć o górnych rejonach, żeby się załapać do tej pierwszej ósemki przynajmniej, to był to bardzo ważny mecz, także 3 punkty bezcenne na dzisiaj.
W pierwszej minucie zaraz my mieliśmy stuprocentową sytuację. Nie strzeliliśmy i nie wiem, 3 minuty później dostajemy bramkę z rogu. No, nie tak to miało wyglądać, ten początek.
Bardzo dobre dośrodkowanie Filipa. Ćwiczymy dużo stałych fragmentów na treningach i w końcu to przyniosło efekty. Z założeniem miałem wbiegać tam, gdzie Filip uderzył i 1-0.
Cieszymy się, że na zero z tyłu, tak, i kolejny mecz na wyjeździe wygrywamy. Myślę, że do tego zaczniemy już punktować u siebie i będzie coraz lepiej.
Przestańcie z tym nazewnictwem weterani. Zobaczcie na Ligę Włoską, ilu zawodników gra powyżej 38 lat, w jakiej są formie i przy odpowiednim treningu i prowadzeniu się można grać bardzo długo.
Dzisiaj się pocieszymy z tego zwycięstwa, ale teraz jest przerwa na kadrę, trzeba nad tymi mankamentami, które jeszcze na pewno są, potrenować i żeby ich nie było w następnym meczu.
Pierwsza kartka jeszcze może zasłużona, ale druga zbyt pochopnie, myślę, sędzia mi ją dał, no ale cóż, no dobrze, że w końcówce mieliśmy przewagę dwóch bramek i dowieźliśmy to do końca. Czuliśmy się, jakbyśmy grali u siebie, tak więc kibiców tyle przyjechało, że naprawdę atmosfera super.
Możemy na nich liczyć, zawsze nas wspierają i dzisiaj na pewno można powiedzieć, że byli na wyjeździe, ale graliśmy tak, jakbyśmy byli u siebie, bo byli głośniejsi od kibiców tu z Gliwic.